Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj co prawda dwudziesty szósty popołudnie, ale już można powiedzieć, że święta się kończą, tak? Dlatego dzisiaj nagranie. Mam nadzieję, że wszyscy pojedzeni, nakarmieni, rodziny odwiedzone, wszyscy obdarowani prezentami, a przede wszystkim, że wszyscy w komplecie i zdrowi, bo to chyba najważniejsze. Wiecie, co się dzieje w przypadku moich akwariów? Mam nadzieję, że z waszymi akwariami naprawdę wszystko w porządku. W moim akwarium, jeśli chodzi o trzydziestkę i wrócę tutaj do tematu pylenia, no jest bardzo dobrze. Porównanie zdjęcia piątek sprzed tygodnia i aktualny piątek, który teraz był. Jak widzicie, różnica pewna jest. Tego pylenia teraz w piątek było już naprawdę niewiele. Ja przypomnę, że nie podaję w tej chwili absolutnie w ogóle azotu, natomiast całą resztę podaję normalnie, plus sto pięćdziesiąt procent dziennej dawki fosforu codziennie. Więc jest naprawdę fajnie. Ktoś tu pytał mnie w komentarzu o parametry w tej trzydziestej, ja odpisałem, ale powtórzę. W tej chwili tutaj jest azotu trzy miligramy w litrze, fosforu po podmianie podałem do mniej więcej zero przecinek sześć, zero przecinek osiem, coś w tych granicach. I dziennie jest dwie dziesiąte miligrama podawane. Żelazo podnoszę raz zaraz po podmianie do zero przecinek jeden, a następnie raz w tygodniu jeszcze zero przecinek zero pięć mililitra. Podobnież taka sama dawka mikro i po podmianie, i, po, i raz w tygodniu. G H mineralizuje sobie tutaj w tej chwili na sześć. Potas tu jest w okolicach takie powiedzmy szesnaście osiemnaście, coś w ten deseń. Wedle tego, co mi tam pokazują kalkulatory qualdropowe i te ich wyliczenia, to po mineralizacji do G H sześć ja mam magnezu w okolicach osiem dziewięć, coś takiego. Więc tak to się mniej więcej przedstawia. Jak widzicie, roślinki bardzo fajnie wybarwione, bardzo ładny przyrosty. One oczywiście nie gonią do góry jak wściekłe, ponieważ no nie, no, nie o to mi chodzi, żeby co tydzień wycinać chaszcze, tak? Chodzi mi o to, żeby one były ładnie wybarwione, miały ładny kształt taki jak należy, ale żeby po prostu nie robiły się jak, nie rosły jak chwasty, nie rosły po prostu szybciutko do góry, no bo mówię, to jest troszeczkę uciążliwe, kiedy się co tydzień wycina sporą ilość roślin.
Nie, człowiek nie jest w stanie po prostu się nacieszyć tym, co ma w akwarium, bo no kurde, znowu muszę ciąć, wytnie za tydzień, kurde, znowu muszę ciąć, nie? No mi się wydaje, że <laughs> nie o to chodzi. Fajnie, że rośnie, tak, ale jak szybko rośnie, to chyba też nie jest do końca dobrze, no bo przez to jest więcej, więcej roboty. U mnie to rośnie całkiem fajnie, nie za szybko, ale rośnie, nie mam problemu ze wzrostem roślin, nie mam problemu ze stożkami. Z kolorem roślin również nie mam żadnego problemu, jest ok. Większość gupoli, jak zapewne zauważyliście, z małego akwarium zostało przerzucone do większego, do pięćdziesiątki. Tu zostało tylko chyba pięć czy sześć sztuk, które i tak yy, za chwileczkę trafią do pięćdziesiątki. Zostały tu tylko dlatego, że po prostu nie dały się tak łatwo złapać, a ja też nie miałem zamiaru ganiać siatką, nie miałem zamiaru ganiać ich po prostu siatką po akwarium, jak głupi, to sobie szkód jeszcze robić, nie? Tak więc zgaśnie światełko dzisiaj, to je po prostu tą siateczką podbierzemy po ciemku i przerzucimy do większego. Więc akwarium jest, prowadzi się całkiem fajnie w tej chwili, już takiego pylenia nie mam problemów generalnie z glinami, że nie mam tutaj żadnych. Alternatera Renejki Mini jest absolutnie czysta, tu się nic złego nie dzieje. Mech zapomniałem przyciąć przy ostatniej podmianie porządkach, no ale mech tutaj fajną taką ściankę zrobił, taką kaskadkę. Bardzo fajnie wygląda, mi się to podoba. Także z drugiej strony cieszę się, że zapomniałem przy, przyciąć tego mchu troszeczkę, ale okej. Okay. Poprawia się trochę stan w tym akwarium, poprawia się trochę stan rotali bonsai. Widzę, zaczyna coś tam już rosnąć, więc też ta zmiana troszeczkę w nawożeniu typu trzymanie azotu nisko, a podniesienie nieco wyżej fosforu, widać pobudziło trochę tą bonsai do wzrostu, bo pojawiają się nowe liście. Ona długo, długo po prostu stała tam, nie wiem, tą bonsai w pięćdziesiątej czwórce ja tam naprawdę mam krzaki, chaszcze takie, że głowa boli, a tutaj no miernota, ale już coś ruszyło. Bardzo poprawił się wygląd blyksji japońskiej. Sporo nowych kwiatów, ale sporo też kwiatów odpadło. Ja się długo zastanawiałem dlaczego. I słuchajcie, przyczyną tego odpadania tych kwiatów, które nawet się jeszcze nie zdążyły otworzyć, są prawdopodobnie ślimaki, zatoczki, które najwidoczniej te pędy kwiatowe podgryzają, ponieważ kiedy widzę jakiegoś farfocla tego kwiat, ten kwiat tak odgryziony, który pływa sobie, to bardzo często widzę doczepionego do niego zatoczka. Tak więc przypuszczam, że te pędy kwiatowe bardzo zatoczkom smakują i one się po prostu za te, za, za te pędy biorą i je podgryzają. No, czy to się rzeczywiście jest to? No zobaczymy. Na razie sporo tych kwiatów się pojawiło znowu, tak, bo tam naliczyłem ich chyba osiem czy dziewięć.
No ale jeszcze żaden się nie otworzył. Z tych, które do tej pory miałem, miałem ich naprawdę sporo, również żaden się nie zdążył otworzyć, no bo ślimaki, ślimaki robiły swoje. I to chyba tyle, jeśli chodzi o trzydziechę. Przeskoczmy sobie szybciutko do, do pięćdziesiątki. No i jesteśmy przy pięćdziesiątce. Tutaj oczywiście, tak jak tydzień temu, również bez zmian. Praktycznie żadnych problemów absolutnie, jeśli chodzi o glony. Nie ma pylenia, nie ma nitek, nie ma żadnych krasnorostów, nic nie ma, wszystko fajnie rośnie. Rośliny, jak widzicie, kolory, no nawet bardziej niż przyzwoite. Ja jestem niezwykle zadowolony z tego, jak na przykład wygląda Rotala Chra. No, dla mnie to jest już w ogóle roślina rewelacja. Mocno wycięłem, słuchajcie, Pogostemona erectusa tam w lewym tylnym rogu, ponieważ on się tam bardzo mocno rozkrzewił. No i zdusił mi mocno makrandrę, tak? Tam widać trzy chyba teraz takie, dwa widać pędy tej makrandry, natomiast trzy chyba jeszcze mniejsze, krótsze tam siedzą niżej. Absolutnie, totalnie zielone z powodu braku światła. No, pogostemon, jak wcześniej, ja dawno temu, znaczy dawno temu, no kilka tygodni czy miesięcy temu miałem problemy z tym pogostemonem, bo rósł albo słabo, albo wcale, tak. Tak teraz, no, wycinam go dosyć, dosyć spore ilości z tego akwarium, bo po prostu mocno się krzewi. Bardzo ładnie wygląda, fajnie wygląda, ale też bardzo mocno się krzewi i dusi rośliny, które rosną obok niego, a które rosną wolniej niż on. No niestety taki to już urok tego pogostemona. Tu widzicie w centralnej części akwarium, gdzie jest taka przestrzeń między Bobiltisem a Rotalą Chra, tak? Tam właśnie było bardzo, bardzo dużo tego pogostemona. Ja wyciąłem stamtąd dosłownie cztery pędy, z których potem jak rozdzieliłem, to wyszło około osiemnastu dwudziestu. Więc on się tak mniej więcej krzewi mocno. Tak będę chciał to akwarium utrzymywać w tej chwili. Też znowu musiałem, co Wam powiem, musiałem mocno przerzedzić znowu Bobiltisa i Mikrozorium. Te rośliny bardzo mocno, mi się bardzo mocno, fajnie, że rozrastają, ale bardzo mocno mi się rozrastają. Co powoduje, że no tam z tyłu woda ma problemy, żeby się swobodnie przemieszczać, tak, wzdłuż tylnej ściany, więc mocno, mocno z tyłu przerzedzam te dwie rośliny.
Jak widzicie po prawej stronie na dole ścięcie sporej ilości liści przy kryptokoryny. No niestety niewiele dało, kryptokorynie to nie zaszkodziło, wręcz przeciwnie, <laughs> zaczęła puszczać masę nowych i niektóre naprawdę liście są naprawdę, naprawdę duże. Więc no, podobnie z mchem, tutaj też widzicie, że się mocno rozrasta ten mech. No zaczyna mnie korcić po prostu, yy, może nie tyle restart tego akwarium, co wyjęcie sporej ilości roślin stąd, bo zagęszczenie jest naprawdę spore. No ale muszę się powstrzymać, słuchajcie, muszę się jeszcze powstrzymać jakiś czas przed, <laughs> przed tym takim większym grzebaniem. No bo być może, być może niedługo będzie nowe akwarium w drodze większe, więc duża ilość roślin na pewno mi się przyda. No jeszcze, jeszcze będę musiał się uzbroić w cierpliwość na, na kilka, może kilkanaście tygodni i wtedy zobaczymy, co dalej z tym akwarium będziemy robić. Na razie no, muszę starać się przerzedzać przede wszystkim te kryptokoryny po prawej stronie, bo ramirezy bardzo lubią tam się wciskać, szukać sobie tam jakiegoś jedzenia i tak dalej. No a jak już tam wlezą, to już, tak jak mówiłem wcześniej, parę razy już widziałem, że Ramireza miała problem, żeby się stamtąd wydostać, dlatego przerzedzam, przerzedzam te liście. No co jeszcze? Stopień zagęszczenia liliopsisa brazylijskiego no, jest y, ogromny. On już nawet tam z tyłu przy tylnej ścianie już widziałem go, y, już tam nawet się dosyć mocno zagęszcza, aczkolwiek liść, list, jego listki są tam z tyłu są dość długie. Może sto procent dłuższe niż te, które widzi tutaj z przodu. No tu z przodu on ma dużo światła, tak z tyłu niestety przez to, że są rośliny wysokie, no zasłaniają to światło, on tam musi, musi sobie tego światła szukać. Ale jest, jest naprawdę gęsty. Zresztą widać tutaj różnicę w liściach, prawda? Tu jest niski, tak, ale tu jak widzicie w tą stronę bardziej w prawo, te liście są coraz wyższe, bo tutaj krypto, kryptokoryna go zasłania, więc on tutaj tych liści ma, ma sporo, sporo mniej. No i tak to wygląda. Parametry, tutaj podnoszę sobie azot zaraz po podmianie do dziesięciu i dziennie dwie dziesiąte, yy, przepraszam, dwa P P M, bo tutaj azot mi schodzi, to schodzi mi dosyć mocno. Więc dwie do dziesięciu po podmianie i dwa miligramy dziennie. A fosfor leci mi na jeden do jeden dwa i dwie dziesiąte miligrama dziennie podaję. Żelazo do zero przecinek jeden po podmianie plus jedna dawka potem jeszcze zero przecinek zero pięć miligrama.
Tak samo z mikro. Mineralizacja taka sama jak w trzydziestce, a więc do G H sześć. Przy czym różnica jest tylko taka między trzydziestką a pięćdziesiątką, że tutaj potas mam dosyć wysoko, bo blisko dwudziestu. Jest dużo, trochę więcej tego potasu jest niż w trzydziestce, ale też to nic tutaj, jeśli chodzi o rośliny, nic, nic nie, nie szkodzi, niczego tutaj na, na, na gorsze nie, nie zmienia. W obydwu akwariach dwutlenku węgla jest w okolicach trzydzieści trzydzieści cztery, coś w tym rodzaju miligrama w litrze, więc dwutlenek oczywiście, przypomnę, podaję dwadzieścia cztery na dobę. Jedna rzecz, którą zauważyłem, to w mijającym tygodniu, bo przed świętami bodajże dwudziestego pierwszego, skończył mi się w jednej butli, właśnie w tej pięćdziesiątce czwórce, dwutlenek węgla. Najczęściej stało się to wieczorkiem. No i ja jeden cały dzień musiałem poczekać na nową butlę, ponieważ nie miałem czasu w ciągu dnia tego załatwić. Żona mi to załatwiła wieczorem, butla wróciła do mnie napełniona wieczorem. I przez ten cały dzień, ja oczywiście tu nie podałem karbo, bo nie miałem, nie mam karbo. Przez ten cały dzień zauważyłem, dwie kropeczki na szybie się pojawiły. Tych właśnie takich twardych, punktowych zielenic, tak? Przez, przez jeden cały dzień. A więc muszę uważać, żeby mi na, przysz-, na przyszłość muszę uważać po prostu, żeby mi dwutlenku węgla nie zabrakło w tym akwarium, bo jak zauważyłem, jeden dzień bez dwutlenku węgla, kilka godzin, konkretnie dziewięć godzin światło tu się świeci, więc dziewięć godzin bez dwutlenku węgla i mogę mieć dłuższy, czy też dłużej niż dziewięć godzin i mogę mieć już poważniejsze problemy. Mówię, tu wystarczyło dziewięć godzin i ja już zauważyłem wieczorem, że mam dwie czy trzy zielenice punktowe na szybie, więc i to na przedniej szybie, nie na tylnej, nie na bocznych, tylko na przedniej szybie, więc muszę z tym, muszę z tym uważać. No i to tyle. Następnym razem, słuchajcie, widzimy się po nowym roku, dlatego szczęśliwego nowego, szampańskiej zabawy i trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie, bo nowy wirus szaleje. Do następnego razu, pa!